Mamy tutaj zadanie. Podaj długość drugiego boku prostokąta, którego obwód wynosi czterdzieści cztery centymetry. Jeden z boków ma długość piętnaście centymetrów. Czyli jest to takie zadanie, w którym musimy posłużyć się jak gdyby własnościami prostokąta. Dobrze jest w takim zadaniu sobie zrobić jakiś mały rysunek, żeby lepiej sytuację zauważyć, bo wiele osób jest po prostu wzrokowcami i łatwiej niektóre rzeczy robi się widząc. Więc mamy tutaj taką informację, że jeden bok ma piętnaście centymetrów. Opiszę sobie tutaj na moim rysunku ten bok. Powiedzmy, że ten bok mój ma piętnaście centymetrów. I od razu widzę tutaj z tego rysunku własności prostokąta. Wiemy, że bok, który jest naprzeciwko, ma taką samą długość, więc ten bok również będzie miał centymetrów piętnaście. Wiem też, że dwa pozostałe boki są równej długości. No nie wiem, ile mają jeszcze, jaka jest ta długość, ale mogę tutaj sobie wybrać, napisać, nazwać je jakoś, tak? Niech to będzie jakiś bok, który się nazywa A, a ten drugi bok jest dokładnie tak sam, więc on również będzie nazywał się A. I mam tutaj taką właśnie sytuację, czyli dwa boki po piętnaście i dwa boki A. No i mam informację, że obwód te, tej figury wynosi czterdzieści cztery centymetry. Wiem, że obwód to jest dodanie wszystkich boków, więc to jest po prostu dwa razy piętnaście centymetrów plus dwa razy A. A całość równa się czterdzieści cztery centymetry. Czyli wiem, że trzydzieści centymetrów plus dwa razy jakaś długość A równa się czterdzieści cztery centymetry. Więc jeżeli tak jest, no to moja długość dwa razy A to będzie po prostu czterdzieści cztery centymetry odjąć trzydzieści centymetrów.
Ta długość dwa razy a to będzie po prostu centymetrów czternaście. A skoro dwa razy jakaś długość to czternaście, to bok mojego prostokąta wynosi siedem centymetrów. I to jest rozwiązanie tego zadania. Także o czym tu trzeba pamiętać? O tym, że dwa boki w prostokącie są takie same i dwa pozostałe takie same. No i o tym, że obwód to jest suma po prostu długości wszystkich boków. I myślę, że jak o tym wszystkim pamiętamy, to to zadanie nie sprawi nam problemów. Powodzenia!